Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mr. KubaYT i dzisiaj ze mną.
MSP Janko.
I to jest taki malutki vlog. O czym pogadamy, MSP Janko? Pogaduchy takie.
No niestety.
O czym pogadamy?
O tej grze co gram.
Battle Camp?
Tak.
Nie, ogarnij się, o czym?
Nie wiem, kiedy wyjdziesz na dwór.
Zaraz. Ale pogadajmy o czymś, o czym?
Co to mia?
O czym pogadamy?
Kombo! Kombo! Jest! Nie wiem, nie wiem. Ale pobiłem bossa za jednym hitem.
Ale oczywiście rozmawiamy przez Skype'a, co nie?
No.
A nie przez tego, że jestem u siebie.
Ale o czym będziemy gadać?
Przez...
Ja nie wiem, o czym będziemy gadać.
Co?
Ja nie wiem, o czym będziemy gadać.
Taki malutki vlog. O BHZ Tomku.
Okej. Nie subskrybujcie go.
Czemu on lubi traktory?
Piszcie w komentarzach.
Czemu on lubi traktory? Piszcie w komentarzach, bo ja tego kompletnie nie rozumiem. I on robi specjal na 10 subskrypcji, chociaż już ma 10 subskrypcji, a nadal nie zrobił żadnego specjalnego odcinka. On jest taki dziwny. A ja robię specjal na 10 subskrypcji też i nagram na was specjalny odcinek z MSP Janko. Może. Co nie?
No.
A to on sobie gra w Battle Camp, a ja teraz sobie tak nagrywam taki malutki vlog. I już mam porządek na swoim kanale. Będę nagrywał z MSP Janko Minecrafta, Battle Camp. U MSP Janko na kanale będziemy nagrywać też Battle Camp. I czasami będziemy też nagrywać może Movie Star Planet?
No, możemy.
Raz w miesiącu.
No, raz na 8 miesięcy.
No, 15-minutowy odcinek, bo to już mi się nudzi. Ja zbierałem na gumę z Kamilem, nie? I teraz mam 200 parę tam pieniędzy, znaczy MSP coinsów, nie? I tego nie zbieram teraz.
No.
Ja nawet nie wchodzę na Movistar i wiesz, co napisałem u siebie na profilu?
Co?
Będę mało na MSP. Ale nadal mam dziewczynę. Ja już chyba ją mam 2 miesiące. Ona też nie wchodzi na Movistar. Słyszysz?
No.
Jeżeli ja nie pokazuję swojej twarzy, bo nie chcę mi się pokazywać, bo ja leżę. I zakryte jest wszystko czarne.
I teraz wam pokażę góry. Po cięciu wam pokażę góry z MSP Janko. Góry.
Góry.
Góry. Cięcia. Okej, to jestem po cięciu. Przywitaj się znów MSP Janko.
Musimy.
No i tam są góry. A tu jest podwórko, tu są kwiatki. Dobra, to po cięciu znów będziemy za chwilę robić vlog. Okej, to jesteśmy już znowu w vlogu i MSP Janko teraz walczy z takim wielkim bossem i będzie nam komentował, więc słuchajmy.
Uwaga! Zabiłem ich.
Tam jest jeden boss tylko. On tylko jest. I wiesz, że on zabiera HP?
Ile?
300.
Oh my god. Będę musiał się nawet serduszka. Okej.
No i to jeszcze jest do tego na czas.
Wiesz co?
I to do tego jest.
Nie mogę go znaleźć coś.
I do tego to jest jeszcze na czas. I ja tak robiłem byle jak, nie?
On jest w jaskini?
I to do tego jeszcze na czas.
On jest w jaskini?
Nie. On chyba jest na drugiej wyspie, tam gdzie ja jestem.
Ja już nie mam z kim walczyć, bo wszystkich pokonałem.
To musisz podejść do takiego pingwina. Penny się nazywa.
Aha, to wiem.
Widzisz go?
No widzę go.
I musisz z nim porozmawiać. I jak naklikniesz dobre propozycje albo pytania, albo odpowiedzi, to pójdziesz na nową wyspę. Tak mi kolega zrobił. Nakliknij ostatnie pytanie. Ostatnie.
Złe, środkowe jest dobre.
Skąd wiesz?
No bo już dawałem środkowe.
To dawaj środkowe.
Ale
Co?
nic.
To dawaj środkowe.
Nacisnę środkowe, ostatnie. O i teraz chyba górne.
No. No dawaj. Działa?
Wiem jak, ale nie wiem tego trzeciego. Czekaj. Środkowe.
Ale to nie jest taki malutki vlog, to już trwa 5 minut.
No i co z tego? Chyba wiem, które już trzeba kliknąć.
No.
Na dole. Co się dzieje?
A ja mam zdjęcie K na YouTube. Takie K.
No.
To dobrze.
15, kurde. Sorry. To może już będziemy kończyć ten odcinek.
Okej.
To trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.